Nie boicie się deszczu?
Nie, nie boimy, a z cukru nie jesteśmy.
Ale w Tomaszowie pada, wiecie?
Pada, wiemy.
Jedziemy w przeciwnym kierunku, tak.
Ale na Małżu nie pada.
Oddalamy się.
Tak.
Trzeci raz jedziecie?
Ja trzeci.
Tak?
Ale super. My trzeci od początku.
Dzisiaj przywitać w imieniu wójta gminy Lubochnia panią skarbnik gminy Lubochnia Monikę Kutę. Witam również zastępcę naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego, pana Dariusza Kowalskiego. Witam również wszystkich pozostałych policjantów, służby medyczne, prezesa OSP Lubochnia, pana Michała Kopcia, a przede wszystkim Was, drodzy rowerzyści, bo bez Was nie byłoby dzisiejszego rajdu.
Proszę Państwa, niezwykle cenimy sobie z Panem Wójtem tą inicjatywę. Inicjatywa z roku na rok przybiera na rozmiarach, chętnych nam przybywa. Myślę, że będziemy starali się współuczestniczyć bardziej w szerszym zakresie z organizacji tego rajdu, bo przede wszystkim, żeby było bezpiecznie. To, że chętnych jest dużo, cieszy. Aktywność fizyczna i rozwój fizyczny jak najbardziej wskazany. W związku z tym dzisiaj na tą nową trasę życzę bezpiecznej trasy, bezpiecznego przemieszczania się i bezpiecznego, szczęśliwego powrotu. Jeszcze raz wszystkiego naj, naj.
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu, które organizuje Związek Dużych Rodzin przy współpracy tutaj z gminy Lubochnia, tak? Na kolejne spotkanie, tak zwany rajd rodzinny. Trasa dzisiaj do pokonania jest około 20 paru kilometrów. Z mojej strony Powiem Wam o zasadach, jakie bym chciał, żebyście tutaj zapamiętali podczas tego przejazdu. Między innymi jedziemy w kolumnie, słuchamy starszych osób, które są tutaj, pilnują wasz przejazd. Na drodze asfaltowej pilnujemy się, żeby nie wyjeżdżać na przeciwny pas z przeciwnej strony. No i przede wszystkim bezpiecznie. Jeżeli ktoś ma kaski rowerowe, to jak najbardziej zalecam korzystać z tych kasków. Kamizelki oczywiście tu obowiązek, taki jest wymóg organizatora, żeby były. Rower sprawny technicznie. To możemy startować. Będziemy się widzieć na mecie. Ja będę tutaj z policjantami z Tomaszowskiej Drogówki pomagał Wam bezpiecznie dojechać do końca, czyli do mety.
Właśnie zakończył się trzeci rodzinny rajd rowerowy po ziemi lubocheńskiej. Rajd został dofinansowany ze środków województwa łódzkiego w ramach projektu Sportowo i Rodzinnie. W rajdzie wzięło udział ponad 100 rowerzystów. Z tego miejsca chciałabym bardzo podziękować wójtowi gminy Lubochnia, panu Piotrowi Majchrowskiemu, dyrektorce Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki Publicznej, pani Justynie Łomży, naczelnikowi Wydziału Ruchu Drogowego, panu Dariuszowi Kowalskiemu wraz z policjantkami i policjantkami tegoż wydziału. Dziękuję również prezesowi OSP Lubochnia, panu Michałowi Kopciowi oraz wszystkim druhom z OSP Lubochnia, którzy brali udział w naszym rodzinnym rajdzie rowerowym. Chciałabym również podziękować obsłudze karetki pogotowia i panu Sebastianowi oraz pani Angelice Frankiewicz. Rajd zakończył się. Wszyscy rowerzyści dojechali bezpiecznie. Pamiętajcie, najważniejsze to kamizelka, kask na głowę i ładna pogoda.
Zgodnie z prawdą.
Jak było na rajdzie dzisiaj?
Dobrze, tylko jedną górkę nie mogłem wjechać.
O matko, to co się wydarzyło?
Tylko musiałem wepchać rower.
Ale dałeś radę w końcu.
No.
Który raz uczestniczyłeś w rajdzie?
Pierwszy tylko, jak drugi to jeździłem w foteliku, bo byłem jeszcze mały.
Aha, i teraz pierwszy raz sam pojechałeś?
Tak.
No to super. A koledzy?
Ja trzeci.
Trzeci raz? O kurczę, i cały przejechałeś, całą trasę?
No. No.
Dobrze, jak za rok będzie rajd, też będziesz brał udział?
No może.
A kolega w środku? Jak było?
Fajnie.
Powiedzcie, jak rajd dzisiejszy?
Bardzo dobrze, dobrze, że przede wszystkim nie padało, bo rano było bardzo brzydko. Nogi bolą, ale przyjechałam całą trasę samodzielnie.
Super. Jak wrażenia?
Dobre.
Dobre.
Tak.
Pierwszy raz brałaś udział?
Nie, drugi, bo w tamtym roku nie byłam na rajdzie.
Aha. A koleżanka jak?
Wrażenia bardzo dobre. Właśnie dobrze, że nie padało. Może nie było słonecznie, ale czasami no, widać było, że trochę kropi. Bardzo fajnie. Nogi właśnie bolą.
Jak jechałyście szybko czy wolno?
No. Czasami szybko, ale policja za wolno jechała.
No.